Gdybyśmy liczyli tutaj początek eventu, to ukończyłem ten quest w godzinę. Poradnik w jednym, wszystko. Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon GO i dzisiaj omówimy sobie wszystkie etapy, jeśli chodzi o nasz quest Throwback Challenge. Oczywiście w tej chwili u was startuje to wydarzenie, aczkolwiek jeszcze przed chyba prezentacją tego oficjalnie em, wam odcinek wysyłam, żebyście mieli podgląd, jak to wszystko wygląda od podszewki. W każdym razie, na wstępie, jeśli chodzi o szybkie informacje takie najnowsze, to pragnę wspomnieć, że było wiele od was pytań, jeśli chodzi o nasze legendy za nagrody z e, naszych mm, walk P V P. Aktualnie jest oficjalny, oficjalne stanowisko, jeśli chodzi o Niantic, że w tej chwili oni usunęli legendy dostępne z P V P z uwagi na to, że wcześniej była sytuacja inna i niebezpiecznie było rajdować właśnie, wiecie, w, w każdym momencie. Niektórzy, niektóre osoby były zablokowane, jeśli chodzi o poruszanie się po mieście, czy też nawet rajdowanie. Dlatego też dali nam możliwość zdobywania legend właśnie tą, tą drogą. Jednak w tej chwili usunęli, bo dali nam możliwość rajdowania zdalnie i to się też łączy zarazem z tym, że możemy też rajdować na legendy zdalnie, więc legend prawdopodobnie przez już dłuższy czas nie będzie dostępnych właśnie z G B L. Tak samo jak teraz widzicie oczywiście na ekranie, te Pokemony są do zdobycia aktualnie i legendy w niej nie ma. Tak samo właśnie jest e, oficjalne stanowisko Niantic w tej sprawie. Jeśli chodzi o graczy, którzy oczywiście nie mają w ogóle gymów w okolicy, to dla nich też powinno być to dalej, wiecie, możliwe, ale nie jesteśmy w stanie w tej chwili, jeśli chodzi o Niantic, nie jesteśmy w stanie ocenić, kto ma dostęp, a kto nie, więc dla wszystkich jest tak samo. Oczywiście wkrótce nadejdzie rajdowanie z przyjaciółmi, więc umożliwi to każdemu korzystanie z tych feature'ów. Pragnę wspomnieć, że rajdowanie jest częścią wielką naszej rozgrywki w Pokemon GO, ale też w czasie trwania naszego, naszej sytuacji, e, jest mnóstwo elementów w grze, które oczywiście możemy, w sensie elementów, możemy grać na różne inne sposoby niż rajdowanie i Niantic nam to udostępnia. Także mam nadzieję, że Wam wszystko wytłumaczyłem, jeśli chodzi o brak legend w naszej grze, jeśli chodzi o nagrody z G B L. I teraz możemy przejść śmiało do naszego questu, który oczywiście mamy w... jak zwykle zapomnę, hmm, to jest tutaj. Pierwsze dwa questy ukończyłem mimo woli, gdzie na-, nawet bym nie chciał, ale automatycznie się one zaktualizowały. Czemu? Pierwszy etap, jak widzicie w tej chwili, jeden z nich jest, polega na zrobieniu zdjęcia Pokemonowi typu robaczego. Pozostałe dwa questy polegają na złap trzy Pokemony typu trawiastego, wodnego i ognistego. Siłą rzeczy, jeśli chciałem tak naprawdę tutaj zdobywać Pokemony, które są na dziko, które są interesujące, może będą shiny lub też nie, lub polegałem to na tym, żeby zdobyć cukierki do nich lub Stardusta, to się automatycznie to uzupełniło. Drugi quest polega na złapaniu kamiennego Pokemona. I oczywiście udało mi się zdobyć tutaj Pokemona, jakim jest, już zapomniałem nawet, Shieldona. Shieldona otrzymałem właśnie z nagrody w-, z G B L i tym samym ukończyłem quest właśnie um, ten wspomniany. Pamiętajcie o tym jeszcze, że w tej chwili w trakcie naszego questu, jak tylko wystartuje na całym świecie, będzie na świecie, w sensie w naszej grze będą spawny Pokemonów z Kanto. Między innymi Onix, który również jest Pokemonem kamiennym i będzie umożliwiał Wam ukończenie tego questu. A tych spawnów będzie dużo, więc polujcie i grajcie. I jeszcze jedno pytanie od Was, które pojawiło się w komentarzach w odcinku wczorajszym. Czy te questy będą tak naprawdę możliwe do ukończenia powiedzmy za miesiąc? Odpowiedź oficjalna jest taka, że nie. Uwaga, uwaga. I nawet na oficjalnej nocy jest o tym wspomniane. Pragnę Wam tutaj przytoczyć słowa bezpośrednio od Niantic. Te czasowe researche będą dostępne w okienku Today. I oczywiście będą one czasowe i dostępne tylko przez określony czas. Od piątku, od pierwszego maja, od godziny tutaj trzynastej naszego czasu do ósmego maja do trzynastej naszego czasu będzie dostępny Throwback Challenge Kanto Timed Research. Tylko ostatni Special Research, który oczywiście polega na złapaniu Genesecta, będzie tutaj u nas w grze na zawsze. Kiedy będziemy chcieli go ukończyć, możemy mieć czas ile tylko chcemy. Jednak wcześniejsze nasze questy, Kanto, Johto i tak dalej, poza tym ostatnim będą one czasowe i mamy tylko tydzień na ich ukończenie. Także pragnę to zaznaczyć, zanim tak naprawdę tutaj będziecie chcieli tak naprawdę sobie poczekać, aż się ukończy, albo będziemy mieć czas na zrealizowanie tych questów. Także pamiętajcie, że na każdy z nich, tych tematycznych, jest tylko tydzień, siedem dni i nic więcej. Później one przepadają. Także tutaj uściślam, żeby skupić się głównie na tych Pokemonach, który, które potrzebujecie. Jeżeli nie macie czasu, no to jednak no trudno, nie? Ja wam tego nie, nie zwrócę, niestety. Jednak w przyszłości będzie możliwość oczywiście skorzystania z Fast T M-ki, z Charge T M-ki, by prawdopodobnie odzyskać te ataki, które oczywiście są na Pokemonach. I o tym wam wspominałem wczoraj bodajże. Jeśli chodzi o Pokemony typu Groudon z unikalnym atakiem, Charge T M-ka pomoże na pewno w przyszłości, żeby ten atak otrzymać. I przechodzimy oczywiście bezpośrednio do questów. Odbieram jeden, drugi, zdjęcie Pokemona robaczego, zdjęcie poszło. Quest nam będzie zaktualizowany. Tak jest, troszeczkę później, ale mimo wszystko jest zaktualizowany. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się ukończyć wszystkie etapy, ale zobaczymy zresztą, jak to będzie oczywiście po kolei wyglądało. Cukierek, Golden Berry, Super Extra i oczywiście Onix jest pierwszym Pokemonem, który oczywiście tutaj będzie do zdobycia. Nie jest u mnie shiny, niestety. Kolejny etap. Zawalcz na rajdzie. Czyli jednak jest rajdowanie i prawdopodobnie w trakcie naszego tutaj pierwszego etapu powinno być rajdowanie z przyjaciółmi. Złap Pokemona wodnego i zawalcz na rajdzie. Stransferuj trzy Pokemony. Wodne Pokemony w okolicy nie ma.
Jakiś raid, który możemy zrobić tak naprawdę na miejscu. Może uda mi się ogarnąć tutaj przyjaciół z okolicy, żeby pomogli mi tutaj zrealizować ten quest. Pokemona wodnego. Oczywiście wy możecie używać incensy, incense, ale ja tutaj mam takie coś jak zestakowane Pokemony. Oczywiście wy będziecie mieć łatwiej, bo spawny aktualnie są dopasowane prawdopodobnie do questów, więc wodny wam gdzieś się tam pojawi. Także polecam stakować questy. Oczywiście na kanale jest stary odcinek, który was instruuje o tym i polecam go obejrzeć. Lotad jest wodny. Bierzemy wodnego, zaliczone. Today transfer trzy Pokemony to ostatnie, <laughs> które złapałem. Lotad jest dwieście pięćdziesiąt trzy chyba, na piętnastym levelu um, setką. Także to nie jest setka. Pyk. I tego nie potrzebuję. Usuwamy. Czyli mamy dziesięć? Nie, trzy. To jakiś inny quest. Okej, i mamy Machampa. E to damy sobie radę tutaj w dwójkę. Bo w tej chwili Machamp jest na tierze czwartym. W sensie to naprawdę powinien być od samego początku, bo on jest ważnym Pokemonem w naszej tutaj społeczności. Mimo że Conkeldurr jest o wiele lepszy na chwilę obecną, jak i też tutaj Lucario, to i tak on zostaje tym najlepszym z tych pierwszych, które oczywiście każdy może mieć już w tej chwili na, sparepowane na level czterdzieści. Także tutaj mój pierwszy, mój pierwszy w życiu raid, e, jeśli chodzi, czyli to wystarczyło tylko to łączyć. Dobra, pozamiatane, to ja skończę ten na szybko raid i lecimy dalej. Powiem wam, nie jest łatwo w tej chwili wygrać nawet duo. Dzięki, Klaudia. Nie jest teraz nawet łatwo wygrać duo <laughs> Machampa przy booście pogodowym. Jak przed chwilą widzieliście całą walkę, jest ciężko. Jest ciężko, bo oczywiście tutaj Machamp był na booście pogodowym, a tak Close Combat, no pocisnął mi ostro, mimo że większość Pokemonów mam na level trzydziestym piątym lub wyżej. Tak ten kolega, jak widzicie, sprawiał duże problemy. Nie jest tak łatwo jak wcześniej. W każdym razie ten quest na rajdowanie da się pominąć, ale to oczywiście musicie sami ogarnąć jak. Ale wskazówkę wam mogę dać. Pamiętajcie o tym, że wystarczy tylko dołączyć do rajdu, nic więcej. Nasz quest zakończony.
Tutaj Pokémon do zdobycia jest Clefairy. Oczywiście, jak sami wiemy, Clefable jest dobre na P V P. Jest. Nagrody jeden raz i coś do złapania. Starmie! Wodny Pokémon. Ewoluuj trzy Pokémony, wykluj jajko, złap elektrycznego Pokémona. Elektryczny gdzieś w pobliżu? Oczywiście, że nie. Więc dalej szukamy. W naszych questach. Może tutaj jedno, co zakończyliśmy. O, mamy dodatkowy quest, spoko, tutaj jest Kabuto. To jego zatrzymamy sobie na później. Dodatkowy quest bonusowy dla mnie to jest stransferuj właśnie na e, nasz Incense. Jednak ja szukam elektrycznego Pokemona. Jest Voltorb. Tak wam mówiłem, ja go też stakowałem, bo te questy są popularne, więc elektryczny leci. Złapane. Kolejny etap. Wykluj jajko. Hmm, dobrze wiemy, jak to się robi. Ewoluuj trzy Pokemony. Evolve New. Tak jest, Evolve New. Czyli tych, których ewolucji nie mamy. W ten sposób możemy je ewoluować. Hmm. Gibla? Może jeszcze nie teraz. To jest pretendent do P V P, więc jego też możemy ewoluować teraz. Jako pierwszy, aczkolwiek możemy. Mimo że tak naprawdę tutaj chciałem zostawić tego Pokemona na ewolucję w momencie, kiedy wpadnie do niego Community Day, ale nie widzę tutaj przeszkód, żeby ewoluować pierwszą formę już teraz. Nowy wpis do Pokédexu. Na expa nie liczę, więc to nie jest potrzebne. Kolejny wpis, super ekstra. Tutaj niech będzie ten Lucky. Kolejna ewolucja nowa do Pokédexu. I wiecie co? Niech będzie. Mówiłem sobie, że będę tylko ewoluował tutaj jego wersję Shiny, ale cukierków mam dużo, a wpis może być. A ten Pokémon jest nawet dobry na Great League. Jeśli chodzi o ewolucję, mam nadzieję, że tylko cukierki, w sensie C P nie skoczy za wysoko. Bo nie pamiętam tak dokładnie, ile on potrzebuje tutaj C P po ewolucji, ile otrzymuje dokładnie. Czyli pod Ultraligę. I teraz zostaje nam wykluć jajko. I dobrze wiecie wszyscy, jak polega, znaczy jak wygląda wykluwanie jajka. Przede mną jest siedemset metrów, wyłączamy telefon, a dokładnie grę. I bujamy telefon na lewo, na prawo. Będę zadowolony. Z tego co wiem, to jest ostatni etap. Tak jest. Ostatni etap, który jest najtrudniejszy, dokładnie czasochłonny. Jeśli chodzi o wszystkie etapy naszego Throwback Challenge Kanto. I tu się kluje Volbeat. <laughs> Nie Shiny. To są jeszcze jajka piątki z właśnie eventu na, na Buddy. E, nóż nasz quest tutaj się skończył i tutaj wykluwanie oczywiście łączy się z Pokemonem, który jest najbardziej leniwy. I tutaj otrzymujemy Snorlaxa, który jeszcze nie może być Shiny. Otrzymujemy cukierek Golden I do złapania coś jest Raichu. Bez czapeczki. Istnieje możliwość, że tego, ten Raichu będzie miał, nie wiem, może nie, nie mieć czapeczki. Numer C P ma tak naprawdę też ciekawy, ale nie wiem, być może podczas eventu będzie miał inną czapeczkę. I to będzie bonus dla tych, którzy wyczekiwali momentu, kiedy ten quest się pojawi. E, daj tutaj cukierek, wyślij gifta, złap Pokemona trawiastego. Trawiasty dookoła, oczywiście jak na złość, jest wodny, <laughs> nie ma trawiastego. Jeśli chodzi o Pokemony, trawiasty jest. To jest trawiasty. Tak jest i to mi się podoba. Złapany, daj cukierka Buddy. Jeden wystarczy chyba. Tak jest, jeden wystarczy. Wyślij gifta przyjacielowi. Chyba najszybszy, kurde, etap ze wszystkich. Tutaj Kuba P V P. Wysyłamy. I quest ukończony kolejny. Szybko poszło. Nie powiem. Raz. Tutaj jest do zdobycia jaki Pokémon? Gastly. Dratini. Ci, którzy potrzebują cukierka. Też może być shiny. Odbieramy. Tutaj będzie w nagrodę. A nawet nie wiem. Bądźmy zaskoczeni. <gasps> Tangela. Trawiasty Pokémon. To naprawdę tu jest problem z ułożeniem tych questów, bo żeby nam ułatwić te wykonywanie tego, powinno być, wiecie, łap trawiastego Pokémona i wcześniej. Za jego wykonanie dają nam możliwość zdobycia wcześniej Pokémona trawiastego. Great, nie wiem skąd. Czyli to jest kolejny etap już. Aha, kolejny etap. Yy, idź z Pokémona na Buddy. Złap trującego Pokémona. Great trujący to jest ten. Złapany. Mamy tutaj gifty. Spoko, jeden dostaliśmy. Potrzebuję przejść jeszcze kilometra i dwustu metrów. Dobra, kochani, była mała przerwa. Z uwagi na to, że sobie uświadomiłem, że dzisiaj jest ostatni dzień przed majówkami, majówką i skorzystałem z oferty w jakimś sklepie dwanaście plus dwanaście napojów. Promocja, kurde, raz w życiu taka jest, więc skorzystaliśmy. I jeszcze oczywiście takie zakupy typu grillowe, nie? Bo tam oczywiście możemy chodzić do lasu, do parków, więc why not? I druga sprawa, uświadomiłem sobie, że nie chodzi tutaj o nasze kilometry, jeśli chodzi o e, Buddy, który oczywiście tutaj daje nam możliwość zdobycia serduszka, tylko o kilometry, żeby otrzymać cukierka, więc zmieniłem naszego Pokemona z Blastoise'a na P J'a, bo oczywiście tutaj wystarczy jeden kilometr. I Buddy chyba nam da cukierka lub dał.
Nie wiem dokładnie, czy dał, czy nie dał. Dobra, Pokémon spadł. I... Jest cukierek, świetnie, ale co? Dał nam jednego. Zaliczyło nam, czy nie? Zaliczyło! Trzy greaty jeszcze. Świetnie, ten Pokémon oczywiście został u nas. Informacja na internecie była, w sensie od Niantic była niewłaściwa, bo ktoś dostał informacje złe i Pokémony wróciły na swoje miejsca. A nie, że zmieniają się miejscami. Zaliczony i za chwilę będzie trik dla was. Szybki, bo to od tego zależy, czy będziecie mogli zrobić ten quest szybciej. A mianowicie, odbierając za chwilę quest, który wykonamy, odbierzemy Pokemona, który pomoże nam zrobić inny quest. Najpierw odbieramy. Cukierek to samo. Łapiemy Pokemona. Weezing, świetnie. Zaliczone. I zwróćcie uwagę. Mamy quest na zrobienie que-, zdjęcia Pokemonowi duchowi. Złap Pokemona walczącego i psychicznego również. Robimy pierwszy po kolei. Typ duchowy, pierwszy lepszy albo nie. <laughs> To już wiecie, że to jest mój ulubiony Pokemon. Zaliczyło, świetnie. I zwróćcie uwagę. Klikamy na odbiór questa, gdzie pojawia się nam Hitmonchan. I to nam umożliwi ukończenie kolejnego questu. Bierzemy. Złapany. Złapany. Ale pytanie, czemu nam nie zaliczyło tego questu? Dobra, czyli tak naprawdę was troszeczkę oszukałem, bo powinno nam zaliczyć ten quest poprzez złapanie tego Pokemona, chyba że nam uciekł. <laughs> Co? Dobra, nauczę was innej rzeczy. Nie łapcie na szybko Pokemonów z questów, bo wam nie zaliczy i też pokaże nam, nam, że nie złapie tego Pokemona. Także jest dla was przestroga mała. Co ciekawego, aktualnie żaden field research nie daje nam możliwości zdobycia Pokemona walczącego. Więc jest kolejny problem dla was w maju, kiedy to oczywiście oglądacie. Już być może te questy się zmieniły i będzie jakiś Pokemon walczący do zdobycia z questu. I aktualnie przez jeden problem, przez jeden błąd zepsułem wszystko. Ale aż dziwne, że Pokemon nam znikł. Dobra, kochani. Mamy nowy dzień. Wczoraj już nic nie robiłem kompletnie. Ale teraz się złożyło tak fajnie, że mamy do dyspozycji nowe rajdy. Nowe rajdy, które pozwolą mi ukończyć ten quest. I tutaj chcę definitywnie zrobić shiny, więc korzystam z możliwości złapania Pokemona walczącego. Kolejny rajd oczywiście i kolejny Remote Raid Pass.
Tier pierwszy, wiem, niektórzy z was mówią, co ty robisz? Idź tam, niczego nie możesz więcej zrobić. W sensie nie możesz <laughs> wydawać Remote Raid Passa. Ale jest taka kwestia, że w tej chwili mam przerwę, więc pozwalam sobie to zrobić, to zrealizować. Tyle, że trzeba, trzeba czekać. Te sto dwadzieścia sekund. Jakby nie mogli wcisnąć, w sensie, w sensie umożliwić nam wciśnięcia Go Battle. Raz, dwa, trzy. I po koledze. Liczymy na shiny, aczkolwiek nie musi być, ja mam tylko ukończyć quest poprzez złapanie jego. I nie jest shiny, więc okej. Użyj Berry, złap Pokemona walczącego i złap na buście. Pięknie. I na buście mamy dwa kolejne. Tu już mogę robić na szybkim triku. Excellent na Weedlu. Ci, którzy potrafią, to oczywiście gratuluję. Świetnie. Kończymy quest. Aris. Tu co? Aha, wcześniej. Takiego facepalma to się nie spodziewałem. Kolejna rada na bazie moich pomyłek. Jeżeli z questu nie zdobędziecie Pokemona od razu, poprzez szybki trik, to na dole będzie ten Pokemon. Do złapania jeszcze. Proszę nie komentować już. Proszę po prostu już nie komentować. Złapany. Proszę po prostu już nie komentować. Tyle. Tego się nikt nie spodziewał, tego nikt nie widział, tego nie widać na pierwszy rzut oka. Tyle, że zobaczyłbyś, gdybyś łapał Pokemona normalnie, a nie poprzez szybki trik. Taka prawda. Zdobywamy Pokemona, który oczywiście jest za szósty etap. Dwa Silver Pineapple, jakie coś inaczej wyszło niż wcześniej. Alakazam, świetnie. Kolejny etap. Zrób zdjęcie Pokemona lodowego. Ewoluuj Pokemona Eva Fire. Fire. Fire, z tego co wiem, to jest quest właśnie na Pokemony typu e, z Weather Boostem. Cukierków mamy sporo, więc nawet jeżeli będzie Community Day właśnie na Weedla, a to się <laughs> zanosi na to, to na pewno będziemy tutaj tak naprawdę mimo wszystko mieli możliwość potężnej ilości cukierków do, do zdobycia. Oczywiście Incense nas nie zawodzi. Dalej czekamy. To jest najgorsze ever. Prawdopodobnie wy będziecie mieć lepiej w momencie, kiedy wpadnie i wystartuje tutaj event. Będzie o wiele więcej Pokemonów ognistych i chyba ja poczekam do tego momentu, jak wystartuje event. Pójdzie o wiele łatwiej. Okej, mamy czas. W tej chwili event wystartował.
Godzina w porę. Idealnie. A nearby oczywiście żadnego ognistego. I na rajdach, z tego co wiem, może być ognisty, ale nie na tierze trzecim ani czwartym. Na tierze trzecim, czwartym może być i nas interesujący dla nas tylko ziemny Pokémon. Także w tej chwili pozostaje mi tylko i wyłącznie odpalić Incensa i liczyć na to, że trafi się Growlithe. Jest! Jest Charmander! O to mi chodziło. W końcu. Spoko. Expa dużo leci, bo oczywiście jest boost, podwójny exp podczas eventu i dwa Pikachu. Hmm, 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 może gdzieś się zespawnuje z Incensa. Blisko, bo blisko, ale nie za blisko. Jest super. Odbieramy nagrodę kolejną. Kolejny etap. Tutaj jest Pokémon o nazwie Arcanine. I teraz ostatni chyba etap, albo przedostatni. Został nam do zrealizowania. Spoko. Bierzemy Parapuj sześć Pokémonów, zawalcz z innym trenerem oraz złap Pokémona ziemnego. Mój team. Spróbujemy. Zaryzykuję. To było ryzykowne. Oh my god. Miałem go nie dotykać. Mieliśmy chyba zawalczyć, nie wygrać, nie? W każdym razie podwójny tutaj mm, Pokemona, który używa ataku ziemnego. Aż dziwne. Ale zawalczyliśmy, jest spoko. Sperapuj sześć razy. pięć, sześć. I teraz liczymy na to, że gdzieś kiedyś spotka się za chwilę ze mną ziemny Pokémon, głównie Geodude. Jest! Jest! Musiałem podejść do kuchni, żeby być bliżej Pokestopa, przy którym pojawił się Geodude. Jest ostatni ziemny Pokémon. Ach, w końcu ukończone. Cukierki, malinki. I łapiemy teraz Nidokinga. Spokojnie, to jeszcze nie Mewtwo, to jest Nidoking. Dobra. Mamy trzy nagrody, super na expa. Świetnie. I teraz zakończenie questu. Czy jest to Shiny Mewtwo? Nie udało się, zwykły. Ale jest możliwość zdobycia Shiny. To już było wiele razy potwierdzone. I powiedzmy sobie szczerze, że ten quest można ukończyć w dwadzieścia cztery godziny. I to nawet chyba szybciej. Bez liczą, <laughs> nie licząc tutaj snu. Gdyby nie to C P takie obniżone, to bym powiedział, że czuję się po części, jakbym zrealizował swój pierwszy X-Raid. Bo jednak to jest dla niektórych pierwsza styczność, yy, właśnie z Mewtwo. I to troszeczkę takie troszeczkę in-, inne odczucie, odczucie, bo jednak nie jest to raid, na którym masz kilkanaście ball, jak nie mniej, tylko masz mnóstwo. I jest Psystrike. I V.
Hmm, średniawe, ale cukierki są. I tak właśnie ukończyliśmy, panie i panowie, quest Throwback Challenge Kanto. I szczerze mówiąc, gdybyśmy liczyli tutaj początek eventu, to ukończyłem ten quest w godzinę. Ale oczywiście, wiecie, zrobiliśmy to w ciągu dwudziestu czterech. I teraz czekamy tydzień na to, żeby zrobić quest na Johto. I ten quest będziemy mieć na równi wszyscy. Zresztą zobaczymy, jak będzie. W tym odcinku to było tyle. Troszeczkę długawy chyba wyszedł, ale wszystko w jednym odcinku zrealizowałem. Tyle ode mnie. Jeżeli wam się odcinek podobał, like, subskrypcja, oczywiście te wszystkie moje tipy, jak i też te wpadki też warto, można by wziąć pod uwagę jako taką lekcję. Także poradnik w jednym, wszystko. Like, subskrypcja, dzwoneczek. I widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Heja!